Eluwina Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Patrzcie, słuchajcie, jaka fura! Oczywiście to jest, słuchajcie, wóz Elvisa. Nie wiem, czemu on jest zielony. W sensie Elvisa twierdzi, że on jest niebieski, ale dla mnie on jest zielony. I słuchajcie, ja tutaj zaczynam odcinek kompletnie z przypadku. W sensie, no naprawdę, tak se przechodzę, myślę, jaki super samochód, no kurczę, aż fajnie byłoby taki mieć. No szkoda, kurczę, że mnie nie stać. No i co ja mogę zrobić? I wtedy zrodził się w mojej głowie genialny plan, słuchajcie, genialny plan na to, żeby mieć samochód, a jednocześnie, żeby wkręcić Elvisa. Na pewno każdy dobrze wie, że zarówno Agentix, jak i Elviso są po prostu fanatykami, jeżeli, słuchajcie, to nie jest przesada, ale chyba nie, no naprawdę są miłośnikami amerykańskich starych samochodów i nie wiem dokładnie, co to jest za samochód, dokładnie co to jest za model, pewnie jakiś Cadillac, no bo oni zawsze mają Cadillaki, no i on sobie go kupił i na pewno, słuchajcie, no jeszcze naprawdę brakuje tylko tego, żeby tutaj było jakieś szkło albo jakaś barierka, żeby się nie zbliżać za bardzo. Ale my sobie wykorzystamy to, że Elviso takiej barierki nie dał i dzisiaj, słuchajcie, podwędzimy mu ten samochód. Tak, słuchajcie, tylko cicho, cicho. Dzisiaj będziemy, słuchajcie, można powiedzieć, złodziejami samochodu, ale spokojnie, spokojnie. Ja, słuchajcie, mam na to bardzo dobre uzasadnienie. Ostatnio u nas na serwerze mam wrażenie, że brakuje, słuchajcie, jakiegoś luzu, brakuje jakiegoś jaja. No i poza prankiem, gdzie to Elviso zmienił całą willę agenta i jakby ten prank chyba moim zdaniem no był troszeczkę bez wyczucia, no bo Agentix przez nie wiadomo ile godzin to buduje, a ten mu to wszystko zmienia na jakiś obrzydliwy kolor. No to poza tym to naprawdę jest, słuchajcie, ostatnio jakoś poważnie, tak? Wszyscy się gonią, wszyscy, słuchajcie, tutaj jakieś wpychają się do więzienia na przykład, więc słuchajcie, zróbmy takiego pranka, że przeparkujemy Elvisowi samochód, tak to nie będzie kradzież, nie? Pójdziemy po prostu na myjnię, okej? Możemy się tak umówić, że to będzie po prostu na myjnię. Plan jest mega prosty. Muszę rozebrać calutki samochód, caluteńki, słuchajcie, i po prostu go przeparkować. Tak, zbudujemy mu jakiś garaż, taki schowany oczywiście garaż i po prostu tam go odbudujemy na nowo, słuchajcie. To nie będzie tak, że on będzie zniszczony i tak dalej, nie. On będzie 1 do 1 tak samo. Ja, słuchajcie, zaraz wyciągam telefon, patrzcie, słuchajcie, tutaj mam telefon, zaraz go biorę, robię zdjęcia od każdej strony. Muszę zrobić od przodu, od boku, od tyłu, od drugiego boku też zrobię, mimo że jest taki sam jak z drugiej strony, i od góry też zrobię i odwzorujemy to wszystko idealnie. A na przykład widzicie, że tutaj jest szkło. Mordo, jak ty takie szkło weźmiesz? No mordo, no nie ma problemu. Silk Touch. Silk Touch jest grany, także wszystko jest w porządku. W pierwszej kolejności pójdziemy sobie zrobić ten garaż. To nie będzie, słuchajcie, jakieś nie wiadomo co. Chodzi tylko o to, żeby po prostu on był ukryty, żeby on nie był na przykład na mojej górze, ten samochód, tylko zrobimy dla niego jakąś dziurę, później to wypełnimy jakimś, powiedzmy, kwarcem, żeby to było ładne, bez żadnych udziwnień, bo nie o to tutaj chodzi, ale jednak chodzi o to, żeby też to, słuchajcie, nie była jakaś dziura z dirta, no nie, no bo Elvis się, słuchajcie, obrazi. Także w pierwszej kolejności sobie to zrobimy i dopiero później przejdziemy do głównej części tego odcinka.
Sami zobaczcie, mam tutaj One It Concentrate, czyli oczywiście beton biały i mam takie bloki. Myślę, że to będzie satysfakcjonujące, myślę, że to będzie ok, także mordo, ja przychodzę do szybkiej roboty, oczywiście nie będę wam tego pokazywał, bo to będzie super nudne kopanie, ale wy pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, bo codziennie są odcinki, codziennie są jakieś wyzwania, jak nie wyzwania to challenge, jak nie challenge to właśnie pranki, jak nie pranki to słuchajcie, budowanie naszego miasta i tak dalej, i tak dalej, więc jeżeli nie subskrybujecie, to jest giga szansa, że po prostu coś przegapicie, także zachęcam do subskrypcji, bo to bardzo pomaga w rozwoju kanału i po prostu piona, słuchajcie, dla wszystkich subskrybujących. Pamiętajcie także o Instagramie, bo jest podany tu, również, słuchajcie, tam dużo wrzucam, więc wpadajcie, jest tam również nasz piesek, którego kochacie, który jest taki słodziutki, malutki, piękniutki, kruszek, no właśnie, także słuchajcie, wpadajcie, zobaczcie go sobie u mnie na Instagramie i teraz można jechać. Ej, tak sobie pomyślałem, że w sumie mega git miejscem byłoby to pomieszczenie, którego, słuchajcie, jest oczywiście w Macioch Tower, dla tych, co nie wiedzą, to jest w Macioch Tower pod spodem i jakby nigdy nie miałem na nie planu, więc kurczę, może moglibyśmy to powiększyć, bo oczywiście na długość ten samochód się tutaj nie zmieści. Także ja, słuchajcie, rozwalam to, ja to w sobie przedłużę, ale generalnie myślę, że to jest spoko, tak, myślę, słuchajcie, że to jest spoko sprawa, więc ja tylko rozwalę to drewno, troszeczkę sobie pokopię o w głąb, no i tyle, i będzie wszystko gotowe. Słuchajcie, jestem już w gotowym pomieszczeniu, jak widzicie, no po prostu musiałem je troszeczkę przedłużyć, nic skomplikowanego, ale troszeczkę kopania było, no i tyle, słuchajcie, mam nadzieję, że to się zmieści, że ta fura się tutaj zmieści, bo nie mierzyłem jej, serio, nie mam pojęcia, na ile ona kratek jest długości, no ale tak na oko, no to powinno się wszystko zmieścić, także teraz, słuchajcie, lecimy do tego wozu, cykamy foty, później, słuchajcie, no zabieramy, tak, zabieramy po prostu wszystko, tak powiedzmy na chama, no i umyjemy ten samochód, ej, żeby nie było, weźmiemy wiaderko wody, wylejemy tam wodę, może nawet gąbkę, ej, gąbka, woda, słuchajcie, no to już będzie prawdziwa myjnia, także może to się udało zrobić. Jeszcze szybka kima w domu Elvisa. W ogóle tam są jakieś tabliczki, nie interere mnie to, w ogóle mnie to nie jara. Ja se, słuchajcie, kimam oczywiście, no i wyskakujemy, ta, przez okno wyskakujemy, a co, słuchajcie, będziemy się z tym patyczkować. No i dobra, teraz, słuchajcie, no jeszcze nie najcięższy moment, no zdecydowanie nie najcięższy moment, no ale rozbiórka, słuchajcie, rozbiórka, no wiadomo, rozbiórka pewnie pójdzie szybko, pójdzie łatwo, później, żeby to, słuchajcie, zrobić od nowa, to będzie problem. Oczywiście, słuchajcie, jestem gotowy na to, że Elviso, jak to zobaczy, jak się o tym dowie, to on mnie po prostu rozszarpie, jestem na to przygotowany, ale no spokojnie, tak naprawdę temu samochodowi, ja nie wiem, jak to odmienić, tak naprawdę nic mu się nie stanie, tak? On po prostu będzie przeparkowany, do tego wszystkie bloki, wszystkie co do jednego, słuchajcie, będą tutaj, no nie, do użycia. Widzę, słuchajcie, że tutaj w ogóle nitki się rozpadły, okej, najwyżej będę musiał dodać nowe nitki, nie wiem czemu tutaj są nitki, słuchajcie, naprawdę nie mam pojęcia.
Ale spoko, spoko, jak dla mnie mogą być. Rozbióreczka, rozbióreczka na złom, panie, idziemy z tym. Poczekajcie, ja naprawdę nie mam miejsca. O, w pytkę, ej, to akurat nie jest dobra informacja. Dobra, wyrzucam jakieś takie rzeczy, których na pewno, słuchajcie, tam nie było. To akurat pewnie było, zapalniczki nie było, nawet, słuchajcie, wywalę. O, to właśnie wywalę, bo tego też nie potrzebuję. Okej, i teraz zbieramy wszystko, bo to jest jednak bardziej potrzebne. Także, ej, naprawdę, naprawdę ja jeszcze nie mam... Okej, to oczywiście Nie! Silk Touch. Silk Touch. Okej, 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 spokojnie, słuchajcie, czego nie potrzebuję? Nie potrzebuję tego. Nie no, to akurat potrzebuję. Ej, bo tutaj się robi kłopot. Dobra, udało mi się zebrać wszystkie przedmioty, jest ich naprawdę bardzo sporo. Musiałem powywalać, no prawie wszystko, co miałem w ekwipunku poza tym. I tak, na pewno, słuchajcie, zniszczyłem złym kilofem dwie sztuki właśnie jasno-szarego szkła, także będę musiał to dorobić. Okej, to nie powinien być problem. Reszta jest okej. Nitki, słuchajcie, chyba były po to, żeby po prostu te dywany mogły być w powietrzu, także to też sobie ogarniemy. Mam wszystko na zdjęciach, w ogóle, słuchajcie, tutaj w ogóle, słuchajcie, są też itemy. Tak, tutaj są też itemy, jakby mi czegoś tam zabrakło. Myślę, że będzie w porządku. Ja fotki mam zrobione, więc myślę, że będzie dobrze. Teraz, słuchajcie, biegniemy szybko do garażu. Jestem cały czas sam na serwerze i to jest bardzo dobra sytuacja. Później oczywiście damy jeszcze tabliczki Elvisowi, że siema, Macioch wziął furę na przejażdżkę, ale oczywiście zwróci ją czystą i zatankowaną, żeby nie było, słuchajcie, problemu, żeby nie było zgrzytu. Także bierzemy to i teraz będzie zdecydowanie najcięższa, słuchajcie, sprawa. Ja będę musiał sobie odpalić zdjęcie na przykład z boku, no i cisnąć. To akurat chciałbym wam pokazać. Myślę, że to może mi naprawdę dużo czasu zająć, więc pewnie nie będę wam pokazał wszystkiego tak w 100%, ale myślę, że początek sam możemy zrobić razem. Okej, powiem wam, że są ciężary, już na totalnie samym początku są ciężary. Przede wszystkim to właśnie widzę, że powinien ten samochód się zmieścić generalnie, ale już rozwaliłem tutaj jeden klocek, jakby co, będziemy to pomieszczenie powiększać, bo tak jak mówię, powinno się to zmieścić, ale byłoby na styk, totalnie na styk. Okej, tutaj słuchajcie, mamy tył samochodu, no i kurczę, powiem wam, no nie jest kolorowo, nie jest kolorowo, naprawdę, to wymaga, słuchajcie, ode mnie skupienia. Wiem na pewno, słuchajcie, że muszę sobie wziąć na przykład ramkę, patrzcie, muszę dać sobie oczywiście, bo tutaj jakby ktoś nie widział, to słuchajcie, dałem koła, no nie? Tutaj oczywiście rameczka musi iść, słuchajcie, na każde koło, ale to są takie detale, a największy jednak problem, słuchajcie, będzie serio ze zrobieniem tej karoserii. To już, co myślałem, że będzie najprostsze, czyli nie detal, tylko ten główny kloc, on chyba będzie najcięższy, także ja muszę się skupić i do roboty. Dobra, tak to się prezentuje na chwilę obecną, jednak szerokość była mniejsza, słuchajcie, niż myślałem, jednak była o jedną kratkę mniejsza. Dobra, teraz, słuchajcie, muszę się wkopać tutaj, wziąć tego trapdora i go oczywiście, słuchajcie, umieścić w ten sposób. O, gites, dobra, tyłu jesteśmy, słuchajcie, jesteśmy coraz bliżej. Tutaj lecą oczywiście lampy i teraz muszą, nie wiem jakim cudem, słuchajcie, polecieć, słuchajcie, nad te Frame'y, nad te ramki, które teraz zrobiłem, muszą polecieć oczywiście niebieskie, a raczej czerwone dywaniki. Słuchajcie, ja naprawdę, słuchajcie, jestem tutaj mocno zestresowany. Dobra, jeżeli dałbym powiedzmy nić tutaj i nić tutaj, to teraz mogę, słuchajcie, położyć czerwony dywan gdzie? Mogę położyć, słuchajcie, go tutaj, to ja bym chciał jeszcze wyżej. O, coś w tym stylu, teraz jak to rozwalę, to też się, słuchajcie, rozwali. A jeżeli dałbym nić, ej, a jakbym dał jeszcze, a można dać nić na nić? Można! Można, czyli pewnie o to chodzi, słuchajcie, czyli pewnie o to chodzi. Dobra, teraz tak, poproszę, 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 słuchajcie, oczywiście tutaj i teraz tak, kładziemy tutaj, no i pięknie! I mamy to, oczywiście ja popsułem, tak, ja popsułem i mam... Ej, nie, poczekajcie, jest git. Nie wiem, co tu robi nić, serio, nie mam pojęcia, ale dobra, kładę ją. Teraz biorę ten dywanik, kładę ten dywanik tutaj i mamy tył, słuchajcie, praktycznie skończony, jeżeli się nie mylę, więc przechodzimy teraz może na przykład do przodu, bo serio, tych boków ja się boję. No słuchajcie, ja się chyba rozpędzam, idzie coraz lepiej. Już słuchajcie, przód jest praktycznie gotowy, więc jest naprawdę spoko. Oczywiście no tutaj dalej jest dziura, tak dalej jest dziura, ale to krok po kroku, wszystko słuchajcie będzie w porządku. Teraz tak, biorę dywan, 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 dywan i widzę, słuchajcie, że ten dywanik będzie musiał iść tutaj na środeczek. W ogóle słuchajcie, tutaj nie ma takiego klocka, jakby ja go tylko sobie tak pomocniczo dałem. Tam słuchajcie, no nie mam tak naprawdę pojęcia, co wleci, ale zapewne powinien tam wlecieć właśnie taki klocek, żeby to pasowało. Także jest git. No i teraz najgorsza robota, słuchajcie. Najgorsza robota, aczkolwiek jak zrobię już jeden bok, no to drugi będzie analogiczny, więc biorę się za drugi bok. Idzie dobrze, powiem wam serio, jestem zadowolony. Póki co jeszcze daleko, słuchajcie, żeby była robota skończona, ale już to przypomina samochód. Patrzcie, nawet, słuchajcie, dałem klamki. Teraz, słuchajcie, mogę dać przyciski. Przyciski, jeżeli się, słuchajcie, nie mylę, powinny pójść tutaj. Oczywiście szare przyciski, bo mamy też jeszcze inne, także drugi będzie tutaj. No i gites. Największy, słuchajcie, mam problem to z tym, że w tym miejscu, patrzcie, słuchajcie, na wysokości tego koła, tutaj oczywiście muszą iść takie osłony drewniane zrobione z tych właśnie znaków, tak? Jakby z tych tabliczek i nie wiem, nie mam pojęcia, jaki blok powinien tam pójść. Serio, słuchajcie, nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że ta właśnie pryzmarynowa półpłytka albo, a może to, słuchajcie, może to. Ej, to jest bardzo możliwe, bo widzę, że jeszcze tutaj będę musiał pocisnąć tymi pryzmarynowymi półpłytkami. Także ja, słuchajcie, użyję tego. Póki co użyję tego, oczywiście, słuchajcie, na to sobie damy te tabliczki, bo serio tam nie widać, a nie zrobiłem takiego zdjęcia od dołu, no bo pomyślałem, ej no, zdjęcie od dołu? Ej no Macioch, no zdjęcie od dołu, no to przecież to w ogóle nie jest istotne. A tego bloku też nie widać, więc to musi być półpłytka, no bo wiadomo, że gdyby to był cały blok, no to tabliczka by, słuchajcie, go nie zasłoniła. Także słuchajcie, póki co ciśniemy w ten sposób. Myślę, że to ma ręce i nogi, bo widzicie, słuchajcie, tutaj od góry też troszeczkę widać tego przecież bloku, także to na pewno, słuchajcie, jest to. Także jest gites, jesteśmy już naprawdę bardzo blisko jakby końca.
Dobra, słuchajcie, tak naprawdę to my jesteśmy już blisko wykończenia tego, patrzcie. Tutaj muszę pocisnąć na pewno, słuchajcie, taki właśnie bloczek. Bierzemy, słuchajcie, dywan, tak, ja teraz chciałem ogarnąć sobie dywan, bo na pewno tutaj poleci sobie dywan, tutaj, tutaj i tutaj. Do tego, słuchajcie, dywan jeszcze musi polecieć, o, wyżej. Nie wiem, czemu on tak to zrobił, ale dokładnie tak to zrobił. I w międzyczasie ogarnąłem też sobie dwie sztuki tego szkła, więc teraz mam cztery, tak jak było, słuchajcie, w jakby pierwotnym planie. No i serio, słuchajcie, ja mam, patrzcie, no ja mam po prostu tutaj fotkę zrobioną, ja mówię, wiecie, muszę sobie to przybliżać, patrzeć dokładnie, jak to jest zrobione i lecieć dalej. Widzę, że w ogóle na koła powinienem dać też szyby, zapomniałem o tym, więc no muszę się poprawić. Słuchajcie, robota jest prawie gotowa, ale teraz mam naprawdę duży problem, bo jak widzicie, zostało mi 7 półpłytek pryzmarynowych i jeden blok. Oczywiście dywan, słuchajcie, to nie jest problem, bo on leci na górę, ale te bloki, które tutaj widzicie, one najprawdopodobniej na 99% były używane w środku samochodu, no nie do wypełnienia jego wnętrza i nie mam pojęcia, w jakiej konfiguracji było to zrobione. Słuchajcie, ja to dam jakkolwiek, żeby po prostu to miało ręce i nogi, czyli na przykład, słuchajcie, tutaj dam sobie 3, powiedzmy, że słuchajcie, to sobie wcisnę tutaj i powiedzmy, że tutaj sobie również, słuchajcie, dam 3, no nie? Żeby to było w taki sposób. Teraz, bo jeszcze jednej mi brakuje. No to dobra, słuchajcie, jakoś to muszę uzupełnić. Dam na górę dywan i z zewnątrz ten samochód będzie identycznie wyglądał, bo serio, słuchajcie, poza tym, zaraz oczywiście wam go pokażę, poza tym jest wszystko picobello, tylko te bloki w środku. A chcę użyć wszystkich, żeby Elvisa, jak już będzie go sobie rozbierał z powrotem, albo ja będę musiał to robić, no to żeby oczywiście nic tam nie zginęło. Dobra, akcja jest prosta. Musimy, słuchajcie, powiedzmy, że jedną dać sobie półpłytkę tutaj, jedną dać tutaj, teraz wciskamy dwie tutaj i to jest ostatni klocuszek. Ten dywan, słuchajcie, to jest ostatni klocek w tym samochodzie. Tak, słuchajcie, jest wszystko mega git. Teraz oczywiście rozwalam tego dirta, który mi tutaj pomagał w budowie i jak widzicie, zmieścił się samochód, zmieścił się, co prawda trzeba było powiększyć to pomieszczenie. Ja będę musiał je też jakoś ładnie, słuchajcie, zagospodarować, ale pokażę wam teraz, że naprawdę jest picobello, miodzio, naprawdę jest wszystko idealnie. Nie będę wam pokazywał zdjęć, jakie mam na telefonie, ale jeżeli, słuchajcie, kojarzycie ten samochód, to na pewno, słuchajcie, wiecie, że jest identycznie. No patrzcie, słuchajcie, tutaj jest oczywiście szkło, tutaj są oczywiście, słuchajcie, te osłony, jest przycisk, jest nawet, słuchajcie, dźwignie, są obrócone w dobrą stronę. Do tego, słuchajcie, jest dywan na dywanie. No nie, no to po prostu, słuchajcie, się wszystko zgadza. Są czarne, znaczy czerwone, słuchajcie, szybki w tylnych światłach. Tutaj też, słuchajcie, wszystko jest tak, jak powinno być. Myślę, że w sumie, słuchajcie, tutaj ten klocek pryzmarynu, znaczy ta półpłytka, to nawet pasuje, tak, w podwoziu. Dobra, tutaj jest wszystko po staremu. Szkoda, że to pomieszczenie jest takie małe, że ciężko, słuchajcie, to pokazać, ale to jak to jest garaż, słuchajcie, to jest garaż, a Więc powiedzmy, że jest ok. Więc przeparkowaliśmy, słuchajcie, samochód. Wydaje mi się, że naprawdę wyszło to elegancko. Było to cięższe niż myślałem, ale prostsze niż myślałem na początku, jak się za to zabierałem. No jednak, słuchajcie, kilkanaście minut to budowałem, żeby to, wiecie, było po prostu idealnie, bo gdyby, słuchajcie, tutaj jakiegoś klocka, jeszcze się, słuchajcie, upewnię, czy coś tutaj jest źle. No ta półpłytka, słuchajcie, to mnie martwi, bo akurat to było z kopania, ten stone to też mam, słuchajcie, z Silk Toucha, ta półpłytka. Ta półpłytka, słuchajcie, ona mnie martwi. Ja chyba poszukam, słuchajcie, gdzie ją wcisnąć. Absolutnie nie mam pojęcia, co z nią zrobić, ale wydaje mi się, że ona musi być z tego kompletu, więc tak samo, słuchajcie, ja bym ją wcisnął, tak, ja bym ją, słuchajcie, wcisnął gdzieś do środka. Możemy sobie nawet, słuchajcie, przejść tędy i po prostu sobie to ogarnąć. To jest. Półpłyteczka umieszczana, słuchajcie, tutaj jest właśnie w tym momencie. Ja sobie wychodzę. Ej, to powiedzmy, że nawet dla mechanika. Ej, tak, słuchajcie, nawet powiemy Elvisowi, że zrobiliśmy tutaj taki tunel, bo to się chyba... Nie, kanał, to się nazywa kanał. No i normalnie tutaj mechanik, słuchajcie, działał, też od spodu mył samochód. No to jest, słuchajcie, genialne rozwiązanie. Myślę, że Elviso to powinien mi jeszcze za to zapłacić. Także fura, słuchajcie, przeparkowana, fura umyta, rozebrana na części, później złożona. Słuchajcie, to nie jest kradzież, ja bym powiedział, że to jest takie, no wiecie, no pożyczyłem, wziąłem sobie na przyjażdżkę, słuchajcie, tak bym to nazwał. Oczywiście Elvis, to jak to zobaczy, to najpierw wpadnie w furię, później pewnie, słuchajcie, będzie po mnie jechał, a później jeszcze będzie chciał, żebym mu zapłacił o jakieś odszkodowanie, bo to Elviso, ale słuchajcie, po to tu jesteśmy, żeby sobie robić jaja z niego, także jest dobrze. Mordy, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować, bo codziennie są odcinki, jeżeli nie subskrybujecie, to jest giga szansa, że po prostu przegapicie jakieś fajne akcje, czy to z wyzwań, czy to z pranków, czy z budowania czegoś, więc zostawcie suba, bo to bardzo pomaga w rozwijaniu kanału. No i pamiętajcie o Instagramie, bo jest podany tutaj, słuchajcie, tam też dużo wrzucam, bo oczywiście mamy już spoko pogodę, można sobie wyłazić na przykład z pieskiem na spacery, więc jeżeli